Stał się rozgłośnią zakładową, prawda? Ale a zaczęła się w sześćdziesiątym czwartym roku.
Teletechniczny Wydział Huty, radiowęzeł.
Ja przyszedłem do pracy na kombinacie po wojsku w sześćdziesiątym ósmym roku i przyjęto mnie do grupy radiotelewizyjnej. Opiekowałem się radiowęzłem, telewizją, monitorami.
Sieć obejmowała ponad setkę liczników zewnętrznych umieszczonych na terenie kombinatu, na terenie przystanków autobusowych, centrów administracyjnych i oprócz tego kilkadziesiąt radiowęzłów lokalnych na terenie zakładów poszczególnych.
Mariusz, oglądaj. Huta Lenina.
A sama rozgłośnia miała trzy podstawowe zadania.
Stolica piractwa.
Pierwsze to był obronny. Ona razem z systemem syren alarmowych na terenie kombinatu miała służyć jako przekaźnik apeli o ewakuację, prawda, informacji na temat zagrożenia. Druga część jego działalności opierała się o informację, która była podzielona tak, dwunasta godzina zawsze obowiązkowo szedł dziennik ogólnopolski, a oprócz tego na łamaniu zmian szedł program lokalny dotyczący życia kombinatu, a więc była rozgłośnia agendą dyrekcji organizacji działających tam partyjnej, prawda, związków zawodowych, młodzieżówki.
No, zjem wam jabłuszko.
Radiowezel puszczał transmisję z plenarnego posiedzenia Komitetu Fabrycznego Partii. Przemawiał pierwszy wtedy sekretarz Komitetu Fabrycznego. Jak zakończył swoje wystąpienie, wtedy nasz kolega, który zastępował operatorkę na stałe, puścił sobie cesarz Tomaklawe życie, przede wszystkim zaś o świcie, tak, tak, choć to świnia i krwiopijca. Ja zobaczyłem naszego przełożonego majstra, który pobladł i, i rekord na setkę, na pierwsze piętro i nagle urwała się ta piosenka.
Świętej pamięci się.
O trzeciej formie jeszcze nie powiedziałem. To były nagrania własne dziennikarza, który był zatrudniony i prowadzący rozgłośnie z terenu kombinatu, dotyczące społecznych niektórych problemów produkcyjnych. Robione to było na takim poziomie, że kilka razy Polskie Radio korzystało z tych reportaży na antenie ogólnej swojej, lokalnej, prawda? No i oni uzyskiwali wyróżnienia w ogólnopolskich różnych konkursach. Wśród dziennikarzy, to jest ciekawostka również, było pa-, parę takich,
Ale, ale trzeba powiedzieć nazwiska, bo była ta Kroszkowa, Wiernik był Andrzej, który tam w R M F-ie pracował.
powiem, powiem, Filip Radkowski, prawda, takich, stąd ten radiowęzeł zawdzięcza,
Po dziewięćdziesiątym roku ten radiowęzeł, można powiedzieć, upadł.
no to, to przez to pełni swoją rolę.
No szkoda było, bo tyle tam pracy włożonej, żeby ten radiowęzeł zmontować. I tak się na tym kończy historia naszej pracy.